Był sobie człowiek. Artysta. Przynajmniej tak o sobie myślał. Przeczulony na swym najwyższym punkcie. Zatem tworzył. A wokół niego zbierał się wianuszek wielbicielek, zachwyconych jego twórczością, no, chociaż może bardziej urokiem osobistym. Zresztą, kto dziś rozumie sztukę? Albo kto przyzna się do jej nierozumienia? Do kanonu przeszły jego prace pod tytułem Śnieg czy Autoportret w śnieżycy, a to już blady akt. Jednak prace te słabo się sprzedawały. Dlatego pieniądze zarabiał na handlu nieruchomościami. Pewnego dnia nasz bohater poznał utalentowaną kobietę, malarkę. Zakochał się w jej pracach. I uknął, że będzie się tylko pod nimi podpisywał i sprzedawał jako swoje. Biznes rozkręcił się na dobre, a prace rozchwytywane były jak ciepłe bułeczki.
To jest oczywiste, że kobieta tutaj ma, prawda, ładniejszą, fajniejszą wyobraźnię. <laughs> Także ja nie wiem, jak ktoś mógł przypuścić w ogóle, że autorem obrazu był mąż.
Inteligentny człowiek by tego nie zrobił, bo jego duma by mu na to nie pozwoliła.
Zdecydowanie to jest wbrew zasadom etycznym.
To oburzające, to zły człowiek był.
Kolejny facet, który przewiózł się na plecach kobiety.
Straszny człowiek. W moim świecie tacy nie istnieją.
Jak dla mnie ten facet po prostu nie ma pędzla, jest beznadziejny po prostu. <laughs>
Aviso importante. Por favor, esté atento a la información mostrada en los monitores. Por la megafonía de este aeropuerto no se realizan llamadas de embarque.
Your attention, please. Pay attention to the information displayed on the screens.